Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. E, okazuje się, że jakimś cudem nie nagrywałem jeszcze żadnego filmu, przepraszam, mikrofon, e, z e, Mana z przyczepą. I dzisiaj oczywiście obsługa kokpitu i odczucia, jakie mi towarzyszą podczas jazdy tym wozem, plus trochę technikaliów. E, a więc e, my będziemy tutaj e, jechali w zasadzie do przystanku końcowego, no i na początku może o odczuciach z trasy, bo całej trasy nie będę nagrywał. No, jesteśmy w Manie Lions City, e, jakim to zaraz, bo to jest ciekawe, e, to wam pokażę i opowiem o tym Manie później. Manie z przyczepą i tyle nam wystarczy. I na początku zawsze się pyta, czy trudniej się jeździ przegubem czy przyczepą. E, A ja wam teraz odpowiem, yy, udzielę odpowiedzi, która was rozczaruje. Trudniej się jeździ przegubem, bo przyczepą e, jeździ się dużo łatwiej, bo w przyczepie mamy, tak mówiąc bardzo uproszczenie, trzy osie skrętne, bo w, przy, w Manie Lions City mamy jakby pierwszy człon to jest autobus Man Lions City, czyli mamy pierwszą oś skrętną normalnie jak w każdym autobusie, a w przyczepie H E S, o której za chwilę, e, mamy e, dwie osie skrętne i to one są... E, o, i tutaj mamy najlepszy przykład, przejazd po objeździe między barierkami w miejscowości Głębce. Zaraz będzie. I zaraz zobaczycie, że przyczepą się dużo łatwiej manewruje niż, yy, niż, niż, niż yy, przegubem. No tylko że przyczepy niestety nie, nie do końca widać w lusterkach, e, bo troszeczkę inaczej się zachowuje niż przegub, to jest oczywiste. No ale no niestety, to tutaj myślę, że kierowcy ciężarówek będą mieli łatwiej, ale po prostu e, no jeździ się normalnie. W takim sensie, że o, widzicie, ładnie między barier, między słupkami przeszliśmy. E, I tutaj nie ma filozofii. Dobra, wjeżdżamy na przystanek. E, I co? E, jeżeli chodzi o e, przyczepy, e, no to generalnie Monachium słynie z autobusów z przyczepami. Dlaczego? Bo przeguby też są, ale przyczepami w górach szczególnie e, troszeczkę łatwiej jest manewrować przyczepą właśnie e, niż autobusem przegubowym, bo po prostu no, przegub gdzieś tam nam leci z tyłu, a przyczepa to jest, można powiedzieć, niezależny organizm, trzyma się na dyszlu, na kablach. No i przyczepa, zobaczcie, ja już skręcam, a ona ma ten kabel sterowania i te osie się elektronicznie skręcają. Zobaczcie, jak to dobrze jedzie. To jedzie po prostu po śladzie przodu, a przegub to trzeba patrzeć, czy tam ta tak zwana przyczepa nam nie ucieka. A tutaj zobaczcie, dwie osie skrętne po śladzie pierwszej osi praktycznie, że ja, no, no tylko trochę zachodzi, ale to, to też trzeba przyzwyczaić. Mm, trzeba jeździć i tym, i tym, żeby wiedzieć, yy, gdzie. Ja tutaj dawno przyczepy nie miałem, przegubami częściej, dużo, zna- znacznie częściej przegubami jeździłem, więc troszeczkę muszę się przyzwyczaić, bo to drugi kurs dzisiaj dopiero.
E, ale tak, e, tak się robi. E, I dobrze, i zatrzymałem się na przedostatnim przystanku. E, I co? E, w Monachium mamy wiele typów przyczep, ale są dwa wiodący producenci. Firma Hess, która zresztą też produkuje trolejbusy, i firma Güppel, która produkuje, produkowała e, midiki Manów na zlecenie. Oczywiście Many e, N M, Many z serii N M produkował Güppel, a teraz produkuje własne autobusy również. Mają takie charakterystyczne logo, takie, taką literę G. Ale my mamy akurat w tym przypadku przyczepę Hess i jak się zatrzymamy na pętli, to troszeczkę technikaliów. No i jeszcze do tej, do tej, do tej jazdy, no to jeździ się dużo lepiej. Co mogłoby być lepiej zrobione, to też powiem za chwilę, już na spokojnie. E, ale tak, zobaczcie nawet na to rondo. Rondo nie jest jakieś wielkie, ale o, ładnie jak się weźmie. O, no to na, o znak nie zahaczyliśmy. I nawet o krawężnik też nie. Także to trzeba uważać. No tutaj niestety trzeba wyjść na ten pas, no bo rondo jest wąskie. No ale taka, taka, takie są realia. Dobrze, i dojechaliśmy na pętlę. Na początku troszeczkę technikaliów, jeżeli chodzi o tabor, jeżeli chodzi o mana, jeżeli chodzi o przyczepę yy, i później obsługa kokpitu w manie, co jest inaczej niż w wozie. O nie, pewnie trzeba podjechać na przystanek początkowy. Co jest inaczej w manie, jeżeli chodzi o many jednoczłonowe, a jeżeli chodzi o przyczepę. Dobra, nie trzeba nic. Dobra, e, więc tak, e, znajdujemy się... E, nie, najpierw o przyczepie, bo przyczepa tutaj jest mniej oczywista, o manie to na końcu powiem. E, cały zestaw ma dwadzieścia trzy metry, więc dużo. W Polsce nie może być. To jest oczywiście fikcja, co my robimy w tym momencie, bo w Polsce taki zestaw by musiał jeździć z pilotem. I w żadnym wypadku przyczepa w Polsce nie może służyć do przewozu ludzi. Takie jest prawo teraz. I cóż, e, przyczepa, e, którą mamy na tapecie dzisiaj, sygnał drzwi nawet jest, bo musi być. E, przyczepa, którą mamy dzisiaj na tapecie, e, jest to mm, przyczepa e, Hess, Hess, e, Bushänger P T A dwanaście, która posiada dwójkę drzwi. Eee, I co? I teraz technikalia. Lecimy technikaliami. Rok budowy dwa tysiące szesnasty. Numery w Monachium, bo to jest typowo monachijska rzecz, także numery. No to numery to jest zakres pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. Mamy pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści siedem akurat dzisiaj. Eee, dalej. Eee, producent no to Hess. Eee, Dalej, waga, bo to jest ciekawe. No to to jest Prawie, no może nie siedem i pół tony, ale no siedem trzydzieści, to jest, to jest jednak coś. E, miejsca e, generalne sześćdziesiąt cztery, siedzące trzydzieści cztery, stojące trzydzieści, długość przyczepy to jest jedenaście przecinek sto dwadzieścia siedem metra dokładnie, czyli tak jak Jelczem jedenaście prawie że. E, szerokość to jest dwa i pół metra, dokładnie dwa pięćdziesiąt pięć i wysokość trzy przecinek zero siedem metra. E, jeżeli chodzi o e, mm, jeżeli chodzi o e, przyczepy, no to przyczepy generalnie mamy jeszcze również z firmy Göppel, tak jak powiedziałem. E, no Göppel e, dużo więcej waży, mm, bo tak jak mówię, H E S waży siedem trzydzieści, a Göppel e, waży prawie piętnaście ton. E, ta najnowsza przyczepa e, Göppel e, Go for City T. E, to jest oczywiście e, przyczepa e, nowsza, e, która głównie jeździ z Solarisami, bo o autobusach, które ciągają przyczepy za chwilę, no ale mówię, e, ona jest y, cięższa, mm, metrów ma tyle samo, dokładnie ma tyle samo metrów, bo nie może wyjść powyżej y, dwudziestu trzech metrów cały zestaw e, i też ma dwójkę drzwi. E, I jest na podwoziu Mana również, e, znaczy o, y, jeżeli chodzi o osie. E, miejsc siedzących ma dokładnie tyle samo, no ale waga jest inna. E, I, e, a, no i wysokość jest e, inna też, bo, bo w Hesie mieliśmy trzy zero siedem metra, tu mamy trzy zero osiem, więc w zasadzie to nie jest jakieś tam. E, no i sta-, bo to są Göppele, te przyczepy są starsze, bo to jest lata dwa tysiące trzynaście piętnaście, a nasze jest dwa tysiące szesnaście. E, więc, e, przyczepa jest standardowo wyposażona w różne ciekawostki. Wejdziemy sobie do środka. Przyczepy oczywiście do Mana za chwilę. E, jeżeli chodzi o przyczepę, bo to jesteśmy aktualnie w tym momencie w przyczepie, no to mamy dwójkę drzwi z fotokomórkami, ale również, y, również, y, również sygnał musi być. Zresztą nawet słyszalny. Może ktoś coś słyszałoby. E, no tu mamy siedzenia. Część z tych przyczep ma biletomaty, ta jak widzę nie ma, ale powinna mieć, znaczy są, które mają w ten sposób. Wyświetlacz standardowo, szyberdachy, e, klima oczywiście, e, to wszystko jest. W pełni niskopodłogowa, znaczy, e, siedzeń z niskiej podłogi dostępnych jest dwa, cztery, cztery siedzenia chyba dostępne z niskiej podłogi, tak jak widzę.
Tak, bo tutaj jest schodek, to mamy to, mamy to, tak. Cztery siedzenia dostępne z niskiej podłogi. Wystarczająco, bo w Manie jest też kilka, także akurat na cały zestaw. Są też ludzie, którzy nie lubią jeździć przyczepami, więc wystarczy. Eee, jeżeli chodzi o naszą przyczepę. Eee, przyczepa oczywiście ma rampę inwalidzką, eee, więc to też jest tutaj fakt. Mamy nawet przycisk wezwania do pomocy wózka. Eee, kierowcy się wyświetla i kierowca nam przychodzi. Jeżeli chodzi o zewnątrz, standardowe przyciski firmy Captron. E, ja mam włączony, nie wiem czy widzieliście, przyklęk autobusu automatyczny przy otwarciu drzwi e, i przyczepa też ma przyklęk. Przyczepa razem klęka z autobusem. I to, to też miałem jeszcze powiedzieć później, ale zobaczcie, a teraz na przykład wchodzimy sobie do Mana e, i wyłączamy ten przyklęk, e, powiedzmy, i normalnie nam się otwiera bez przyklęku. Jeżeli chodzi, to właśnie tak jak mówię, rampa, biletomat też jest w niektórych, że nie ma, nie ma szkody żadnej. Co jest jeszcze? No generalnie rozmieszczenie tych ciepłych przycisków, bo tutaj sobie otworzyłem takiego P D F a, bo to wszystko do tej pory co mówiłem, to mówiłem, ale tutaj jeszcze się chciałem wzbogacić wiedzą techniczną, a czy taką wiedzą y, oryginalną, y, jeżeli chodzi o folder reklamowy Monachijskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego, ale tu nic nie ma ciekawego. A, no i monitoring jest w przyczepie, no ale to jest standard, to w ogóle nawet można już było nie wspominać. E, ale jeżeli chodzi o autobus, bo tutaj też są różne jaja, wyłączmy sobie autobus, bo żeby nie dostać mandatu za silnik. E, jeżeli chodzi o autobus, to to też nie jest oczywisty autobus, bo e, to jest MAN Lion City, ale niezwykły, bo to jest, proszę Państwa, N L trzysta sześćdziesiąt trzy. Czyli bardzo rzadki ten, chyba tylko tutaj, bo to jest wersja z silnikiem z autobusu, najmocniejszym silnikiem z autobusu przegubowego, bo po prostu musi być tak mocny silnik, bo jest, bo jest autobus przystosowany, tak jak tutaj już pewnie wywnioskowaliście, do ciągnięcia przyczep. I musi być taki silnik, nie może być inny, bo nawet N L trzysta trzynaście nie dałby rady. No trzysta sześćdziesiąt trzy tu mamy. E, I co? E, jeżeli chodzi o technikalia, e, to e, w tym manie. E, rok budowy, no to tutaj jest dwa tysiące piętnaście szesnaście, był taki okres e, i do tej pory jest, że, e, ale był taki okres, że w ogóle nie, e, do rzeczy. E, był taki okres, że te many jeździły bez przyczep zupełnie, bo dopiero przyczepy przy-, przyszły później. E, a tutaj część już była dostarczona z fabryki w Starachowicach w dwa tysiące piętnastym, e, więc Więc, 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 no jeździły bez przyczep. Numery czterdzieści dziewięć szesnaście, czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt pięć. Także tu też mamy jeden, to już mamy akurat wóz, którym jedziemy w tym momencie. E, to jest rocznik, mm, tak jak już tutaj dwa tysiące szesnasty, jak widzimy. E, I co? E, e, tutaj e, no Lion City, e, skrzynia. E, I tu zaraz wrócimy. Silnik, jeżeli chodzi o, bo wyczerpmy temat silnika, sześciocylindrowy diesel D zero osiem sześć sześć Luch zero jeden, trzysta sześćdziesiąt koni, czyli N L trzysta sześćdziesiąt trzy, bardzo rzadki, mówię. Waga dziewiętnaście sześćdziesiąt tony, e, miejsca e, siedzące to jest sześćdziesiąt sześć plus wózek e, inwalidzki albo dwa dziecięce. E, miejsca siedzą, e, przepraszam, stojące były sześćdziesiąt sześć i jedno inwalidzkie, siedzące trzydzieści jeden. E, jeżeli chodzi o, mm, jeżeli chodzi o długość, to jest jedenaście dziewięćdziesiąt osiem metra, więc można powiedzieć, że dwanaście, no i wysokość dwa pięćdziesiąt pięć. E, nie przedłużając, bo tutaj e, miała być obsługa kokpitu, e, jeszcze spotykamy w Monachium Solarisy z przyczepami, ale Solarisy mają, warto zwrócić uwagę, dokładnie takie Solarisy i trzeciej, i czwartej generacji. Trzecia generacja ma dokładnie taki sam silnik jak te Many, Lion City, bo też ma Solarisy z silnikiem Mana, a czwarta generacja, e, bo generalnie Solaris preferuje, tak jak wszyscy wiemy, silniki D A F-a, ale w trzeciej generacji, czyli w dwa tysiące trzynastym, jak M V G zamawiało, nie, D A F nie oferował wtedy jeszcze takich silników. I dlatego wzięto od Mana dokładnie to samo, co później Man zaoferował w Lionsach. A czwarta generacja ma już D A F-a M X jedenaście, trzysta sześćdziesiąt dziewięć koni, to już w ogóle e, mocne. No i jeżeli chodzi o skrzynię biegów, no to i w, w Solarisach z silnikiem Mana, i w Manach z silnikiem Mana jest to czterobiegowy Voith. E, jeżeli chodzi o zażalenia do tego Voitha, to program do skrzyni biegów jest wgrany taki, jak to miało być do solowego autobusu i po prostu ta przyczepa go obciąża i zrzuty są, tak jak widzieliście, non-stop. Na przykład jak się nie jedzie na kickdownie, bo jak się jedzie na kickdownie, a jak nie, i jak się ma na przykład gaz wciśnięty w, w podłogę, to wtedy nie, ale jak ma się gaz wciśnięty nie do końca, to on zrzuty sobie robi co chwilę, bo ma na przykład za duży ciężar. Ale yy, nie uprzedzając yy, faktów, jeżeli chodzi o kokpit, no to tutaj zaraz sobie omówimy, jakie są różnice między seryjnym Manem, yy, jeżeli chodzi o wozy nieprzystosowane do ciągnięcia przyczep, a wozy, które przyczepy ciągają. Więc MAN N L trzysta sześćdziesiąt trzy Lions City, tak jak już mówiłem, wersja monachijska, wyposażona jest w pulpit V D O, całe szczęście, jakoś ja bardziej preferuję V D O, nie ma tak zwanego jajka, czyli baseline. Jeżeli chodzi o przyciski, to polecimy sobie tak. Na początku, tak jak mówię, od, może od lewej, bo od lewej tutaj jest mniej wątpliwości. Więc szyberdachy. Szyberdachy mamy na autobusie dwa i na przyczepie dwa, więc akurat tutaj jest do sterowania przyczepą. Yy, awaryjne luzowanie hamulca przystankowego. Przyczepa nie ma hamulca przystankowego, o czym za chwilę i tu jest pewne utrudnienie, ale nie uprzedzając faktu. Lusterka, regulacja i teraz tak. Podgrzewanie lusterek, nawiewy na y, autobusie elektryczne, wywietrzniki tylne dwa stopnie, ogrzewanie y, szyb i wyświetlacza. Y, To jest związane z przyczepą, to jest z dyszlem coś związane. A, to jest rozpinanie przyczepy, to jest y, rozpinanie przewodów. Y, manipulator widoku kamer, y, nie wiem, a to jest oczywiście blokada y, skrętu, tylko że tutaj jest z dyszlem powiązana, nie z siłownikami w przegubie. Ręczny, standardowy, jak to w manie. Dalej, pulpit, lewa strona pulpitu głównego się w ogóle nie różni od autobusów z V D O. Oświetlenie to wiadomo, tu nie będziemy ten, e, nie będziemy się powtarzali. E, regulacja, jeżeli chodzi o głośność na, na, na przestrzeni pasażerskiej, a u kierowcy, e, awaryjne, wyłącznik A S R-u, e, to jest dość istotne, bo przyczepa też, żeby nam nie zaczęła tańczyć na śniegu. I retarder, niestety przyczepa nie jest wyposażona w żaden odnośnik od retardera, że tak powiem. Jeżeli hamujemy retarderem, to hamuje, że tak powiem, tylko autobus, przyczepa nie, bo przyczepa hamuje hamulcem zasadniczym, a retarderem hamuje tylko, tak jak mówię, autobus, więc to hamowanie jest takie dość mało, dość mało, mało efektowne, no bo tylko autobus hamuje, a przyczepa jak jest na przykład z górki, to dociąża autobus i w zasadzie na zero jest. E, dalej. E, wyłączę sobie sprzęt, bo tutaj nam pada światło. Mm, regulacja komunikatów, tu specjalnie zrestartowałem, żebyście zobaczyli, co tu jest. Ciśnienie, paliwo, e, ciśnienie w przyczepie, e, tutaj wcześniej nie, e, na osiach, bo musi być, no i tyle. E, no tutaj to się przełącza. Tem, a, jeszcze temperaturę mamy. Eee, Getriebtur to jest temperatura w skrzyni biegów e, oleju. E, temperatura cieczy chłodzącej osiemdziesiąt dwa stopnie mamy.
I to tak jak widzieliście. No, yy, mamy oczywiście przyczepę rozdzieloną na pierwszy i drugi. Tu mamy dotyczące autobusu, a tutaj mamy od przyczepy, czyli aksle to jest oś pierwsza, e, hamulcowa i mamy oś druga hamulcowa. E, na dole mieliśmy komunikaty dotyczące temperatury. E, w pojeździe, na, na zewnątrz i godziny, no to to jest standard, to tu nie będę powtarzał. Tak było. Dalej, e, podnoszenie całego autobusu i przyczepy, bo tutaj jest cały przyklęk stowarzyszony z przyczepą. E, to się odbywa przez te przewody. Wszystkie e, mamy przewody dotyczące, o, e, mamy hak, e, ale mamy również właśnie przewody dotyczące sterowania i dotyczące dostarczania prądu, no bo hakiem nie dostarczamy prąd, tak jak w przyczepce przeciętnej, że tak powiem. Przepraszam. E, I e, obok mamy automatyczny przyklęk. Ja go zwykle używam, bo i jedno, i drugie, i cały autobus się kładzie, że tak powiem. Niżej, Kra- y, tu mamy kratkę wentylacyjną, niżej. E, tu jest wszystko tak do tej pory takie samo jak w zwykłym manie. Ręczne obniżenie całego zestawu, podniesienie, znaczy wyrównanie, e, awaryjne wyrównanie, czerwony przycisk. I teraz mamy przycisk zbiorczy od drzwi, włącznie z przyczepą, czyli otwiera się piątka drzwi, wciskając go w dół. Jeżeli wyciskamy do góry, wszystkie drzwi się zamykają, niezależnie czy działa fotokomórka, niezależnie czy ktoś stoi w drzwiach. Drzwi w przyczepie się zamykają trochę dłużej, bo jeszcze jest sygnał na początku, tu nie ma. I teraz mamy coś, co jest tylko w tych manach, bo to jest y, związane z przyczepą. Tu mamy kontrolki związane z przyczepą. E, mianowicie A, A B S w przyczepie, jeżeli działa, e, a, nie, A B S to jest ostatnie, to jest A S R. A S R w przyczepie na zakrętach bardzo często się podświetla ta kontrolka, e, że system A S R w przyczepie działa, czyli że, że przyczepność została zachowana, próbuje być zachowana o w ten sposób. Czerwona oczywiście awaria A S R-u w przyczepie. E, tutaj dość ważna kontrolka, bo to są y, sygnały mm, świetlne w przyczepie, czyli i migacze, i awaryjne. Jeżeli jakiekolwiek światło, no to my mamy tutaj na autobus, a na przyczepę jest tutaj. E, I awaria. I trzeci, przy, trzecia kontrolka, pewnie się domyślacie, A B S w przyczepie. A B S przyczepy też się czasami zapala, jak coś się dzieje, na przykład jakiś poślizg. E, I awaria systemu A B S w przyczepie. Dość logiczne. Dalej, awaryjne, takie te do wjeżdżania w zatoki.
czyli wyłączane prawym kierunkowskazem. Przyzwolenie. Tu w ogóle w Monachium i nie tylko w tych wozach z przyczepami, ale generalnie w Monachium z otwieraniem drzwi jest trochę pokomplikowane, więc to zaraz wrócimy. Ale tutaj mamy jeszcze klawiaturę skrzyni biegów marki Voith. E, tutaj mamy na wyświetlaczu, nam się pokazuje, jaki mamy bieg. Teraz mamy jedynkę, teraz mamy neutral, teraz mamy reverse. Jeżeli oczywiście y, będziemy jechali, to z biegiem czasem będzie się zmieniało na dwa, trzy, cztery i do czterech, bo mamy czwórkę skrzyni. Jeżeli chodzi o drzwi, to tak, drzwi pierwsze otwieramy tym oto przyciskiem, albo zbiorczym, albo tym przyciskiem. Pierwsze drzwi nie mają przyzwolenia. Drugie drzwi otwieramy albo przyzwoleniem, albo przyciskiem zbiorczym, albo tym przyciskiem, bo to też działa. I zamykamy tak samo, to są drzwi drugie. Trzecie drzwi to nie jest przycisk. Mimo że wygląda tak samo, to tu się nic nie wciska. To jest, przy, to jest kontrolka. Czyli otwieramy albo przyzwoleniem, jako ostatnie drzwi w tym autobusie. Tutaj mamy oczywiście e, ciepły przycisk i otwieramy drzwi. One nam się z fotokomórki zamkną, bez fotokomórka. O, nawet dość szybko to się dzieje. E, drzwi oczywiście silniczkowe i w, w przyczepie są pneumatyczne, tu są silniczki. E, lub właśnie, tak jak mówię, zbiorczym. E, jeżeli otw- otwieramy te drzwi, to tak jak tu było pokazane, kontrolka nam się zapala, nic nie możemy zrobić. Ja tutaj próbuję przyciskać, ale tutaj nic też się nie dzieje. Drzwi się zamykają, kontrolka gaśnie. I ostatnia kontrolka to jest kontrolka drzwi w przyczepie. E, jeżeli którekolwiek z tych dwóch, dwóch par, znaczy z tej pary, e, chodziło mi, że z dwóch par skrzydeł są otwarte, czyli na przykład teraz otworzyliśmy drzwi czwarte, to zamknęły się, słychać sygnał i kontrolka gaśnie. Oczywiście podgląd na drzwi mamy również na komputerze głównym. E, jeżeli chodzi o komputer główny i jeżeli rozsprzęgni, rozsprzęgli, byśmy rozsprzęgnęli e, autobus od przyczepy, rozseparowali, to yy, po prostu ten obraz gaśnie, mamy tylko po prostu autobus trzydrzwiowy normalnie, jakby bez przyczepy ten piktogram. E, góra, to tutaj mamy panel ogrzewania typowo manowski. I nie tylko manowski, ale również Tacho, który nie jest nam potrzebny, bo w Niemczech też nie obowiązuje, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o autobusy miejskie. No, czego nam tutaj brakuje? Brakuje nam hamulca przystankowego, ale nie może, znaczy nie to, że nie może go być, ale przyczepa nie ma hamulca przystankowego. Więc jeżeli byśmy zaciągnęli hamulec przystankowy na autobusie, tak jak to się robi na przystankach, i nie trzymalibyśmy nogi na pedale hamulca, że tak powiem, To w takim wypadku ha- zahamowany jest tylko autobus. Jeżeli przyczepa by się toczyła, a byłoby ślisko i z górki na przykład, to na przykład y, rozluzowałyby się siłowniki od y, kół, w sensie te od skrętu kół i na przykład jecha- y, ruszylibyśmy i byśmy widzieli w lusterku, że przyczepa stoi w poprzek drogi na przykład, bo nie ma hamulca przystankowego. Więc e, wtedy e, na przystankach e, ze względów be, e, bezpieczeństwa no raczej to jest tak zrobione, że przystankowy jest tylko w autobusie na przystanku. Jeżeli tak, no to trzymamy nogę na pedale hamulca roboczego, czyli na hamulcu roboczym, to wtedy też się hamuje przyczepa. Światła stopu były. Jeżeli nie, na światłach na przykład, no to wtedy się zaciąga hamulec ręczny, bo wtedy też trzyma przyczepę i tak to się odbywa. Mam nadzieję, że temat wyczerpałem. E, trochę krótko, ale no niestety takie są realia. E, mam nadzieję, że się odcinek Wam spodoba. Dziękuję, do zobaczenia w następnej tego typu produkcji.